Oblane twarze, jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Hollow Knight. I w sumie nie mam za bardzo dzisiaj, znaczy drobny plan mam. Po pierwsze chcę e, przejść ten, czy chcę przejść, tfu, chcę znaleźć drogę do Kornifera w tych, tu jak, jak to miejsce się nazywa, to, to w którym teraz jesteśmy? Um, kanałach, o. Plus chcę jeszcze znaleźć, e, jak się tam, jak się tutaj do niego dostać, nie wiem. Znaczy wiem, że on jest w tą stronę. I to jest jedyne, co o nim w sumie wiem. Dobra. Wstydziło Gunwo. Haha. A właśnie, bo nie wspominałem, ostatnio udało mi się pograć trochę. Niedużo co prawda, ale jednak. I głównie robiłem to tylko po to, żeby e, wbić wpisy do dziennika. Więc trochę ich mamy teraz. E, mam chyba zrobione całe w sumie... E, kurde, jak to się nazywa? Forgotten Crossroads. Chyba mam praktycznie wszystko stamtąd zrobione. Poza Rose Mother i czymś tam jeszcze. No, to są te, których nie możemy zrobić, tak? Choćbyśmy chcieli. To nie możemy, bo nie ma ich więcej. O. Chodź tu. A ty już do wody nie wpadniesz, co? Szkoda. Ojej, ojej, oj! Panie! Coż pan takiż żywotny? O, tu się da gdzieś przejść. Noż. Benio! A, tu jest tylko to, bo to jajko, to nie. To to nas nie interere. A tu u góry? O! Teoretycznie dałoby się tam skoczyć. To to chyba z tej strony. Aha, tylko jednego, żebym zabił. Ja to jednak pokraka jestem w tym Hollow Knightie. Dobra, ważne, że coś zabiliśmy. Trzy hapeki nasze.
Dobra. Auć! Haha. Zginłeś. Kurnifer! Kurnifer. Wiem, że gdzieś tu jesteś. Nie wywiniesz mi się tak łatwo. Ała! Łeb ci zdedził. Dupa też. Więcej ich tu. Po prostu jak chromole. Ej, czy z niego nie wypadły pieniądze, czy mi się wydaje? A tylko z głowy i z dupy wypadają, dobra. Oj. Gdzie jest Cornifer? Dół? Dół. Dołem trzeba przejść. Nie będę taki głupi, żeby się narażać. Cornifer. Stary druhu. Noż chyba was pogrzmiło. Nie! Przepraszam, jak? Jak według, według was mam to przejść? Jak tutaj nie ma tej dźwigni. Znaczy jest dźwignia, ale ona jest za ścianą. Znaczy, nie, bo moje... <laughs> Nie powiem, jakie zapędy tego nie przetrwają, jeżeli zostawię jednego pieniążka. Ale wszyscy wiedzą pewnie, o jakie zapędy mi chodzi. Tędy nie... Górą? Aha. Pytam się jak. Nie. No lepszy pomysł. Od drugiej strony... Fuck. Fucking, jak to przejść? Moje dźwięki przy tym muszą też być wybitne. Trzy ataki są. Nie, chyba tędy... Won mnie stąd! O. Nara.
Cztery, pięć, sześć i Lipton Ice Tea. Na cholerę ja żem tu przylos. Nie kminię tego, dobra. I to leto. Idziemy w takim razie mój drugi plan robić. Ledwie sześć minut na to zmarnowaliśmy. Hurra! Won. Chyba, że... Wait a minute. Jest szansa przejść górą? Ała! Żegnam. Nie topesz! Może, że przeżyłem, tak? No, wstawaj. Tak w ogóle tych panów też już mamy właśnie wpisanych całkowicie. Tylko szkoda, że niestety... Znaczy szkoda. Szkoda, nie szkoda. Ich dupki nie są liczone jako te. Aha. Spoko, nie szanuję. Co jest, Piesiunia? Co, co mnie sklążysz? Co? Byłeś przecież na polu dopiero co. To z czego chcesz ode mnie, psie niewierny? Co mnie... Co chcesz? Tata teraz nagrywa, tak? Później będę miał na ciebie czas. No co? Tak, psa mam w pokoju, jakby ktoś jeszcze się nie skapnął. Patrzysz się na mnie, jak już zjadł ci twoje ostatnie ciastko. Kurde, zagapiłem się na psa i żem spadł. Brawo ja. Imbir, z łaski swojej przeszkadzasz mi. Nieważne ile razy jeszcze staniesz na łapach, nie. Musisz zaczekać. Kocham cię, ale idź stąd. Mam nadzieję, że go bardzo nie, że go nie słychać. Zaraz mu coś zrobię. Co chcesz? Co? O matko, to trzeba będzie zapierdzielać całe City of Tears? Nie.
Już mi się nie chce. Nie patrz się na mnie. Zarazo przebrzydła. O, rety. Ja się dzisiaj nie skupię na tym odcinku. Jak to mówią, jak nie urok, to sraczka. Jak nie to, że mnie tuką w tym, e, w kanałach, to pies będzie mi przeszkadzał. Pies, bo oddam cię kuźwa do schroniska. Wiem, masz to gdzieś, że cię oddam do schroniska, ale mimo wszystko, mógłbyś chociaż udawać. I popraw ucho. <laughs> Patrzcie, jak jeszcze mi pyskuje. Tak, mówię dzisiaj odcinek Rozmowy z psem. <laughs> Jedyna inteligentna, rozumna istota w tym domu poza mną. Nie zdzierżę z tobą. Pies, chcesz być sajgonką? Pies, nie wmówisz mi, że chce ci się siku, bo byłeś. Właściwie dwie godziny temu. Nie drap się w takie miejsce na nagraniu jeszcze, bardzo bym cię prosił. O, poszedł, dziękuję. Nie można było tak od razu? No, umrzyć wszystkie luje przebrzydłe, paskudne. Aż mnie przyradżyło. Aj. Chwila, wyleczmy się. I lecimy w sumie na Forgotten Crossroads, bo stamtąd będzie najbliżej do mojego drugiego celu, a mianowicie do... Do, do, do Crystal Peak. O, dzień dobry panu. A, jest, Forgotten Crossroads. Łyczek picia. Dobra. Możemy lecieć. Pytanie, czy w Crystal Peak w sumie będzie jakieś mm, ten? Jakieś w miarę sensowne przejście? Znaczy przejście, tfu, mm, tak, czy będzie tam jakiś sensowny? Bo bezsensowny na pewno będzie.
Dobra. Tędy się szło? Wyżej. Tą plującą też już mamy w sumie wpisaną całkowicie w dziennik. W sumie mamy... Nie, czekajcie, nawet sprawdzę na wszelki wypadek. Czy wszystko. No Vengeful King nie. Guru's Mother też nie. A, te jeszcze zostały, bo żołnierzy też już mamy. Dobra. Tędy się szło do... Tak, tędy jest to dodatkowe przejście. Dobra, tutaj naszym celem jest zdobycie nowej zdolności, która powinna być... Aha, nie pokażę wam tutaj. Ja sam nie jestem do końca pewien gdzie. Wiem, że gdzieś tam na prawo. A za chusteczkę zabicie mniej więcej nie wiem. O, szybszy sposób. Radzenie sobie ze stresem. No właśnie, co tu... Aha. Dobra, nie było tematu. Ui! Wow! Ui! O, tu jest... Tu są te niedobre Żuczysławy. Pamiętajcie, jedyny słuszny Żuczysław to jest nasz Benio. Benio aka Beniamin aka Romulus trzeci. Waza, oczywiście. Dobra. Mm. Pytanie, tam gdzie jest spadywnia do Resting Grounds, czy gdzieś wyżej? Spróbuj najpierw do, tam, gdzie jest spadywnia. Do spadywni idzie się tędy. Czyli gdziekolwiek by nie poszedł, i tak trzeba wyjść do tego pomieszczenia. Hej. Auć, myślałem, że da się to odbić. Chyba że da się odbić te pociski, tylko nie trafiłem. Taka opcja też istnieje. Umrzyj! Auć. Uff, nara. To tędy będzie gdzieś to przejście. Tak, tu. Au. Tego, że mnie przewidział. Dobra. Uj! Było blisko.
Uj! Możesz żyć! Ała! Jeny. To było ciężkie. Choć to nie było nic tak naprawdę. I w ogóle to nie tędy powinienem iść. Nie. No i wszystko się na nowo zrespiło. A przynajmniej się wyleczę jeszcze troszkę. O, czyżby to latające się nie zrespiło. Dzięki ci, panie Żuczysławie. Żegnaj, ozięble. Nie będę tęsknił. To co, w górę? O jeny, nie, nie, spalaj. Nie należy się z tobą cackać. Aha. Żebym sobie wybrał przejście. Niech mi cholera weźmie. A, dobra, udało się. Ha, zrobione. No to w górę. Opa. Dobra. Tędy jest w ogóle przejście? Nie. Nic się nie, nie psuje, więc nie. Moja logika mnie poba- po, powala. Zepsute? Nie. Czyli nie da się tędy. Aha, tu trzeba od góry. Robi się coraz ciekawiej. Tak to ja dzisiaj przecież nic nie osiągnę. Jak w życiu po prostu, jak w życiu. Tędy. I serio ja wcześniej tego nie odkryłem, że można tutaj zjechać i otworzyć sobie przejście? Co jest ze mną nie tak? Nie mogę przeczytać? Nie mogę? Nie. O, wielki żuk. Nie mogę go dosiąść, nie mogę. Tam widziałem, jeżeli dobrze kojarzę, dżownic. Dżownic! Wrzyć by to. Okej. Okay. Oj, ale to jest moc ostre.
Oj. Okej, nie jest źle. Wyleczmy się. Oho. Noż nie wierzę. Tylko ja mogłem tak zrobić. Dobra, tu przeszedłem. Aha. Auć! Dobra. Au. Aha. Who's the master, who's the cox? Na pewno nie ja. Coś tu jeszcze jest? Zjeżdżalnia. Okej. Okay. Co to? To jest chyba ta nowa moc. Crystal Heart. Hold S while on the ground on... Okej. Hold S. <gasps> Wow. A jak nie, aha, jak nie przytrzymam całości, to nie będzie działać. Wow, to mi się podoba. Ja chyba wiem, gdzie tego może jeszcze przedwcześnie zatrzymać. To mi się teraz źle skojarzyło. Ale nieważne. Ui! <laughs> Teraz będę miał zabawę. Gdzie? Gdzie? Panie. Panie Żuczysławie. Ja wiem, gdzie ja chcę iść. Mam plan. Musimy się cofnąć do Green Path. Aha. Tędy nie przelezę, co? No. Dziękować. Nie ma dwadzieścia minut. Przynajmniej coś, że udało nam się jednak zrobić. O rany, tu były te, te, te głupie. Au! Fajnie, że ja, ja w ogóle znalazłem gdzieś tam podobno sposób, jak je można zabić. Okazuje się, że, że jak nie można ich trafić z broni, tak można je zabić przy pomocy tego zdolności. To bardzo mi się przyda. Dzień dobry. Tak, tak, wiem. To co? Lecimy? Co tu mamy ciekawego?
Jen, jak on tak leci, to po prostu aż mi cieplutko na serduszku. Wow. O jeny. Nie. Zły klawisz. Dobra. O, dobra, poszło. Lecimy znowu. O! Co to? Gdzie to mnie wiedzie? Tu byłem ja. Zaraz, zaraz. Czy... Dobrze ku... Z... Mogę z panem pogadać? Ha. Okej. Tak, to jest Dirtmouth. Przepraszam, ziemiopaszcza. Się ostatnio zapomniałem, chyba też powiedziałem, że to jest... Aha. Dobrze było spróbować się wspiąć. Ostatnio się i mówię cały czas Dirtmouth zamiast prawidłowo ziemiopaszcza. Okej, to zobaczmy jeszcze, co możemy tutaj kupić nowego. U ciebie i u Izeldy. Eee, nic ciekawego. Znaczy na razie nic. Później czarmy i tak mi się przydadzą dla czarmnoczy u czarodziejki. Salubra się chyba nazywała? Nie, dla mnie to może być nawet Salomea, czy już Salmonella.
<sighs> Bapanada.
Royal Waterways mogę kupić mapę. To no, chusteczkę ja żebym się tak męczył, żeby znaleźć tą mapę. O! Nie uczyłem szukać kornifera nawet. Chcieć to móc. No to w takim razie chodźmy i skoczymy w to jedno konkretne miejsce, które chcę sp- sprawdzić. Wszyscy mogą się domyślać, yy, o co mi chodzi w tych w Green Path, a ci, co nie wiedzą, zaraz się dowiedzą. Byle szybko. Ale ogólnie chodzi mi o... To się nazywało... Jak to się zwało? Lake of Un to nad nami.
To może być coś ciekawego. Może tam znajdę co-, coś dobrego. Czy tam teoretycznie powinno się dać pływać. Znaczy, pływać, może za duże słowo, pływać. Ale tam da się przelecieć. To też źle brzmi. Heros, ogarnij się i swój, swoje wypowiedzi. Royal Waterways jest też może coś ciekawego. To trzeba będzie sprawdzić. A to już w następnym odcinku. Skoro mamy nową zdolność, to trzeba się najpierw nią pobawić. Jak się tylko szło do tego jeziorka? Żebym to ja pamiętał. Siup. Dobra. Dobra, czyli to już jest prosta droga. Co właśnie? S. Po, po coś mamy tego dasha. O, i przy okazji się okazało, że... Ok. Aha, to zabija. Aha. Świetnie, czyli muszę znaleźć inne miejsce, in, jeszcze inną zdolność pewnie, żeby pływać w tej wodzie. Jeśli tak, to będę bardzo niepocieszony. Za daleko, żebym poleciał, prawda? Oczywiście. Nie, nie za daleko. A tylko ja już się gubię w tym Hollow Knightie. Dobrze, że te mapy są, bo inaczej to w ogóle bylibyśmy w życiu. Ale dobra, to myślę, że w takim momencie będziemy tutaj już kończyć. W następnym odcinku spotkamy się w tych w kanałach i na serio zajmiemy się eksploracją ty-, tego miejsca, zamiast tylko jęczeć, marudzić i patrzeć się za nowymi zdolnościami. Bo coś czuję, że tu może być jeszcze coś ciekawego, co nam się bardzo przyda. Tylko nie wiem jeszcze co. Ale tego się dowiemy w czasie. A na razie możecie standardowe łapki, komentarze, udostępnienia, subskrypcje. Nie jestem pewien, czy to już mówiłem, czy nie. Skleroza nie boli. Dobra. Niech moc naszego kochanego Benia zawsze będzie z wami. Pamiętajcie, szukanie kornifera nie zawsze jest dobrą opcją. Czasem lepiej kupić mapę w, u jego żony Izeldy. Okej, więc cóż. Żegnam cieplutko.